Cześć Katarzyna, pytanie numer 46 to Twoje pytanie. Pytasz odnośnie kanału RSS. Do tej pory mieliśmy podcasty na blogu wrzucone na nasz serwer i RSS wyglądał następująco. W tej chwili nowy odcinek wrzuciłam ze Spreakera i zmieniłam kanał RSS w iTunes na ten, który podał mi Spreaker. Efekt jest taki, że w aplikacjach do słuchania podcastów nie pojawił się ten odcinek dla dotychczasowych subskrybentów. Trzeba odsubskrybować stary kanał, zasubskrybować nowy. Nie do końca o to mi chodziło. Czy można było to zrobić inaczej, zachowując stary adres RSS, ale hostując teraz podcasty na Spreakerze? Oczywiście, że można. I dlatego ja od samego początku mówię o tym, żeby mieć kanał RSS, żeby mieć plik RSS, który jest źródłowy i plik, który jest publiczny. Źródłowy by pochodził na przykład ze Spreakera albo z jakiegoś innego miejsca. Natomiast publiczny pochodziłby na przykład z FeedBurnera, bo ten prywatny można podać w FeedBurnerze. FeedBurner przepuszcza przez niego statystyki, jeszcze dodaje ci statystyki i on jest stały. Dla słuchaczy zawsze będzie taki sam RSS publiczny, który dostajesz z FeedBurnera. Natomiast jeśli zmieniasz serwer, tak jak ze Spreakera na coś innego, no to po prostu podmieniasz w FeedBurnerze informacje o Twoim kanale, o Twoim pliku źródłowym do RSS-a. Natomiast publiczny RSS, ten, który ludzie sobie subskrybują, FeedBurnera, zostaje ciągle ten sam. I to jest rzecz, którą no często tego nie robicie jako podcasterzy, a warto na to zwrócić uwagę na początku, bo potem rzeczywiście chcecie zmienić coś, chcecie zmienić hosting, no pojawiają się nowe, lepsze rozwiązania. Spreaker też nie jest powiedziane, że to jest najlepsze już rozwiązanie ever i że za rok czy za 2 lata nie pojawi się lepsze. Ja już się rozglądam za lepszymi rozwiązaniami i powoli zaczynam je dostrzegać, tylko nie mają takiej renomy jeszcze jak Spreaker, tak długo nie istnieją na rynku, więc na razie dlatego nie przenoszę się ze Spreakera i płacę za Spreakera, a są już darmowe takie usługi, które umożliwiają nawet podobne rzeczy jak Spreaker, powiedzmy. Więc gorąco radzę korzystać z FeedBurnera, który jest wprawdzie starym rozwiązaniem, ale jest rozwiązaniem googlowskim i sądzę, że nie zostanie porzucony, dlatego że widziałem kilka poprawek, drobnych, ale poprawek w tym narzędziu. I teraz jak podcasting, znaczy jak Google wchodzi w podcasting, nie sądzę, żeby z niego zrezygnowało. Także no, to jest to rozwiązanie, które ja polecam każdemu podcasterowi, który u mnie zaczyna swój kurs od samego początku. To tyle mogę Ci poradzić.